We must move quickly.
No i hej, z tej strony Hegemonsik. Jak zwykle zaczynamy naszą rozpierduchę z tym całym Wolfenstein.
Panzerfaust! The Kreisau extraction team just ahead of us reports there is a six-man Panzer Grenadier unit hiding in the next block.
Czekaj, nie rozjeźdź mi dupska, ty.
You must eliminate them before I can risk moving forward.
No okej, okej. Jak widzicie, mam nowe gnatki fajne. Jak cowboy na dzikim zachodzie. Maja, Maja. Let's go. Coś takie, coś niecelne to jest. Cyk, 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 cyk. Pięknie. <laughs> Podoba mi się to. Tam jeszcze jeden był, nie? Idziemy. Buja! Jak Tommy Jones normalnie. Podoba mi się. Podoba mi się te dwa gnaty. Jak zwykle jesteśmy w miasteczku. Za bardzo nie wiem jakim i gdzie. Ale wiem, że tu jest pełno... Fox. Przeładowanko! O, uniczki! Pięknie, jak w Matrixie. Jak Morfeusz w Matrixie, uniczki. Ale tu trzeba kulek wdymać w gościa. Let's go. Jeden przyjmie dwie kulki i pada, drugi musi przyjąć cały magazynek, żeby padł. Coś pięknego. Yeah. <laughs> Czysto. Weźmy sobie ten sprzęt. Ale nie wiem po co. W każdym razie może do czegoś... O, jaki klient, nie widzi mnie. <laughs> Zaszlachtuję cię. Zobacz, zobacz, zobacz. Gościu dostał 50 uderzeń i jeszcze stołu.
Excellent work.
<laughs>
Now keep moving. You must locate the extraction team.
Coś trzeba zrobić na czas. Może z tą finką nie będę szedł, nie? Ej, ja chciałem te... O właśnie, chciałem to! To jest fajne! Sejwiczek. Ja chcę być jak Cowboys. Bądź. O, zaraz, zaraz, tu.
I will destroy the bell tower in case there are more snipers.
Snajper? Zostaw to mnie, gościu. Przecież... Ty masz tu niebieskie coś, ty. Ty jesteś po mojej stronie?
Our team has just teamed up with the defecting scientists, but they are under heavy fire in the next block. We need your assistance. Hurry!
I tu już jest coś chyba na czas, nie? Bo już muzyczka mówi sama za się. Albo mi się zdaje. Let's go. To jest gnacik. Kocham takie gnaciki. Z buta. Spieszymy się, Blaskowicz.
A muzyczka jest naprawdę klimatyczna. Chodź tu. Przeładowanko. Buja! Nie wbijamy. Pięknie. Aż coś mięknie. To będą goście z palnikami, nie? Będę musiał trochę uważać. Sejwiczek. Przejmujemy maszynę. I tu się nie robi, dobra. Goście z palniczkami tu już będą, czyli będzie trzeba bardzo uważać, bo ich ciężko jest zatłuc. Pięknie. Tu jest dziurka. Sejwiczek. Wbitka. Powiedziałem wbitka. Fuck! Wiecie co? Ja wiem, co zrobię. To zrobię. Dej to mnie. Płoń! Jak żarówka. Płońcie! To ja was zbawiciel! Yo, brothers! Jak tam?
Good. Scientist is safe, but there's heavy resistance along the last road before the weapons complex.
Uff, udało się. Cześć, chłopaki. Cześć, doktor.
Let's go.
Ty jesteś nasz. Coś taki wyliniały.
Thank you for your assistance. We will move the scientist out soon. You'd better get going.
Pomogę wam, chłopaki. Sejwiczek i łyżeczka do przodu.
He needs your help! Move!
Kto help? No dobra, idę. Ty jeszcze raz mnie pogonisz, to cię normalnie killem. Idę, idę. Co myślicie, ja sam tą wojnę mam wygrywać? Ale gdzie idę? Chyba tu, nie? Dobrze idę? Thompsonik. Let's go. Tam jesteście, poczekajcie, wy kurde się wozicie, a ja muszę... To... Aha!
I'm under attack. They have more anti-tank weapons. Hurry!
Co, Harry? Aha, on tu będzie wysadzał to, Jezu! No i łycha tam, w te drzwi.
You may enter now. Good luck on your mission.
Dziękuję ci bardzo. Sam bym sobie otworzył z buta. Cześć, goście! Łycha im! Pięknie. Kocham tą broń. Ale bardzo jej mało. O, o. Ja to muszę tego gościa z palnikiem unieszkodliwić. Ale najpierw się zajmę tym. Fuck! Teraz mi się skończyło. Jest gość z palnikiem, jest mój. Ujo! Takich to najlepiej od razu tym załatwiać, bo ci z palnikiem to są... Co ty tam? Nie przejedziesz mnie? Nie przejedziesz mnie. Drugi gość z palnikiem. O, widzicie, jaki zasięg ma koleś? Przerąbany jest. Kurde, skurkubaniec. Dobrze zdech. Ja sobie idę tu. Sejwiczek. Mam 40% życia. Ale spolę tu parę rzeczy. Ostrożnie. Hegeonsik, ostrożnie. Bo możesz się niemile rozczarować. Jest wejście, okej. Także to na tym bym zakończył ten sejwiczek. Znaczy sejwiczek, levelek. Do następnej części, kochani. Pa.